I moi drodzy, powiem wam teraz rzecz straszną i myślę, że na dziewięćdziesiąt procent jest to pewna sprawa, bo przemawiają za tym wszystkim, moi drodzy, rzeczy, o których za chwilę powiem. A więc ja uważam, i nie tylko ja, że mniej więcej około miesiąca temu polski rząd podpisał tajną umowę scalającą Polskę z Ukrainą w sposób stały i nie jest to, moi drodzy, ani federacja, ani związek jakichś osobnych dwóch państw. Tylko, moi drodzy, ta umowa została podpisana w taki sposób, że Polska i Ukraina stanowi jeden organizm państwowy. Jakie na to są dowody? <coughs> Za chwilę wam wyłożę. Moi drodzy, prawne zmiany, które w tej chwili obserwujecie w internecie, w gazetach, w telewizji, w radiu, które te zmiany są, moi drodzy, ukierunkowane w jednym konkretnym celu. Pierwszy, moi drodzy, bardzo ważny aspekt, na który należy zwrócić uwagę, że Narodowy Bank Polski, czyli nasz bank emisyjny, nasz bank, kasjer taki, można powiedzieć, rządowy, który dostarcza pieniędzy dla naszego funkcjonowania jako państwo, jest emitentem, moi drodzy, pieniędzy, banknotów i monet. Tenże Bank Narodowy, nie żaden inny, tylko Narodowy Bank Polski, narodu polskiego, prawda? Moi drodzy, tenże bank podjął się yy, asekurowania cały czas ukraińskiej hrywny, waluty, która jest walutą upadłą całkowicie i bez wsparcia, moi drodzy, Narodowego Banku Polskiego, a między innymi nawet ostatnia pożyczka w wysokości dziewięciu miliardów euro, która została rozdysponowana w zupełnie inny sposób niż w normalnych krajach się to, moi drodzy, stosuje. Te pieniądze zostały wpompowane w bank ukraiński centralny, a właściwie zostały zamienione na hrywny, gdzie ukraiński bank wypłacił wszystkim swoim funkcjonariuszom, pracownikom budżetówki, czyli policja, wojsko, Straż Graniczna, S B U, czyli Służba Bezpieczeństwa tego kraju, celnicy, nauczyciele, lekarze, Ci wszyscy, którzy pracują w sferze budżetowej i w związku z tym, że państwo funkcjonuje w sposób taki, że musi zatrudniać na posadach stałych budżetowych cały, moi drodzy, zestaw różnego rodzaju funkcjonariuszy i urzędników, którzy tym państwem zawiadują, kierują i zarządzają. Moi drodzy, przejęcie przez Polskę stałych, uwaga, stałych wypłat comiesięcznych, czyli pensji dla pracowników budżetu Ukrainy, oznacza ni mniej, ni więcej, że polski budżet i Skarb Państwa przyjął ukraińskich funkcjonariuszy i urzędników na swój garnuszek. Jakkolwiek dowiedzieliście się o tej pożyczce dziewięć miliardów, która ma wystarczyć tylko i wyłącznie na wypłaty w miesiącu lipcu i sierpniu na Ukrainie. Jeżeli, moi drodzy, budżet Polski, państwa polskiego stał się bezpośrednim płatnikiem wynagrodzeń, wypłat dla tych urzędników, no to, moi drodzy, i wypłaca, no to logika podpowiada, że ci urzędnicy i funkcjonariusze stali się, moi drodzy, jak najbardziej urzędnikami i funkcjonariuszami, którzy podlegli są polskiemu skarbowi państwa. Jeżeli są podlegli polskiemu skarbowi państwa, to, moi drodzy, nie mogło się to odbyć w sposób inny niż zalegalizowany na podstawie jakiejś istniejącej umowy. Przecież wy doskonale sobie zdajecie sprawę, że polscy policjanci, nauczyciele, lekarze, strażnicy, celnicy, strażacy, klawisze w kryminałach, prawda, są uzależnieni corocznie od uchwalenia podstawy prawnej do zabezpieczenia ich wynagrodzeń w przyszłym roku, czyli budżetu, tak? Moi drodzy, jeżeli Skarb Państwa bez ustawy jakiejś budżetowej, bez podkładki wypłacił, jak powiedział wam sam premier, że pieniądze te zostały skierowane na wypłaty, ponieważ ich funkcjonariusze nie mają pieniędzy, nie mają możliwości. Więc zostali włączeni i stoją wyżej w hierarchii niż polscy policjanci, polscy żołnierze i polsce, polska cała budżetówka, ponieważ w ich e, sprawie będzie jesienią musiał Sejm podjąć decyzję o wysokości tych środków, które między innymi przeznacza się na ich pensje. Prawda czy nieprawda? Więc moi drodzy, jeżeli ukraińscy urzędnicy, funkcjonariusze, wojskowi i inni otrzymują pełną wypłatę z budżetu państwa, no to moi drodzy, oni są u nas, oni są naszymi, naszymi, naszymi polskimi urzędnikami. Ni mniej, ni więcej. Takiego numeru nie da się nigdzie zrobić, ponieważ nad nami jest jeszcze prawo unijne, które przecież ma prawo wglądu, tak, w budżet poszczególnych krajów i tutaj nie było żadnego sprzeciwu. Znalazły się te pieniądze i te pieniądze poszły. Następna pożyczka w takiej samej wysokości, moi drodzy, przewidywana jest na początku września, na następne wypłaty dla ukraińskich funkcjonariuszy i, moi drodzy, całej budżetówki. O tej pożyczce już się nie dowiecie, bo to było takie, można powiedzieć, wypadek przy pracy, tak? I już musieli po prostu się przyznać. Jest stała dotacja w wysokości dziewięciu miliardów euro, czyli cztery i pół miliarda euro miesięcznie Polska będzie wydawała na utrzymanie wszelkich służb na Ukrainie. I to będzie z polskiego budżetu szło. No bo co? No skąd wezmą za dwa miesiące? Jak pójdzie, rozdysponują te pieniądze, skąd we wrześniu już nie będzie potrzebne wsparcie finansowe? Będzie. I moi drodzy, to jest jeden przykład, zaraz po drugim, że Narodowy Bank Polski zajmuje się walutą ukraińską w taki sposób, jakby to była waluta polska. Ba, ja powiem więcej. Bardziej się zajmuje, moi drodzy, kursem, utrzymaniem na powierzchni kursu hrywny niż złotówki. Popatrzcie, co się dzieje w tej chwili ze złotówką. Więc to jest, moi drodzy, druga rzecz, którą wam powie każdy urzędnik, że wskazuje na to, że jesteśmy już jednym ciałem, jednym, moi drodzy, organizmem państwowym razem z Ukrainą. Wydanie numerów PESEL. Przypominam, wydanie numerów PESEL w Polsce, o czym mówią wszelkie przepisy, jest tylko i wyłącznie możliwe wydać obywatelowi polskiemu, nie obcokrajowcowi. PESEL przysługuje tylko i wyłącznie obywatelom polskim. Więc jest PESEL wydawany Ukraińcom. Zgadza się czy nie zgadza się? To jest kolejna, moi drodzy, rzecz, która nie powinna się wydarzyć, a jednak się wydarzyła. Ukraiński dekret o zrównaniu praw Polaków z Ukraińcami jest to kolejna zagrywka mająca na celu ujednolicenie podległości prawnej obywateli Ukrainy i Polski w obu krajach. W Polsce jest to już załatwione poprzez nadanie numeru PESEL. Każdy Ukrainiec, który posiada numer PESEL, ma takie same prawa jak ty, Polaku, rozumiesz? I musicie w ten sposób czytać przepisy i nie interpretować tylko wprost. Mają być zrozumiałe.
Moi drodzy, zgrywanie działań w tej chwili ZUS i odpowiednika Zakładu Ubezpieczeń Społecznych na Ukrainie. Lata przepracowane na Ukrainie są równorzędnie traktowane do lat przepracowanych w Polsce. Jeden rok do jednego roku z tych samych lat wyciągane według polskich stawek. W tej chwili, moi drodzy, jest, trwa w urzędach ZUS, K R U S, trwa ujednolicenie wszelkich, moi drodzy, spraw związanych z tym, że Ukrainiec w Polsce ma prawo do emerytury i renty. Druga sprawa, załatwienie tak zwanych kapitałów początkowych dla Ukraińców. Zapomnieliście o tym? Półtorej roku temu była awantura w zusie, że każdy Ukrainiec ma ufundowany z polskiego budżetu kapitał początkowy, czyli odpowiednia kwota pieniędzy, która umożliwi takiemu typowi wypłatę emerytury lub renty. Czyli to są mniej więcej składki za pięć lub dziesięć lat uśrednione, które na konto indywidualne otrzymał każdy Ukrainiec. Też wiecie o tym, była awantura, prawda? Jeżeli to, co wam tutaj powiedziałem, czyli bezpośrednia opieka nad walutą ukraińską hrywną, przejęcie przez Polskę stałych obowiązków wypłat dla wszelkich urzędników, moi drodzy, ukraińskich, wydawanie numeru PESEL, tak jak obywatelom Polski, ukraiński dekret o zrównaniu praw Polaków z prawami Ukraińców na Ukrainie, zgrywanie działania ZUS z ukraińskim systemem emerytalno-rentowym i wypłacanie już tych rent i emerytur dla Ukraińców. Jednoznacznie wskazuje wprost, że umowa taka została sporządzona, tak jak wam powiedziałem, około miesiąca temu. Dodatkowym argumentem bardzo ważnym jest również, moi drodzy, to i użycie terminologii przez ministra Obrony Narodowej i premiera, ale również i prezydenta, w momencie, kiedy sprzęt wojskowy, czyli broń pancerna, broń strzelecka, wyposażenie wszelkiego rodzaju, stricte wojskowe, uwaga, zostało według polskich urzędników przekazane na Ukrainę. Na jakiej podstawie prawnej podjęto decyzję o przekazaniu? Przypominam, że przekazanie może nastąpić jedynie z jednostki wojsk pancernych do jednostki wojsk terytorialnych w Polsce. Moi drodzy, żeby was zderzyć z tym, to ja wam powiem, jak Niemcy te Leopardy dwa A do Polski dostarczyli? Otóż do każdej umowy, nie była to umowa przekazania, tylko każda umowa opiewała na tak zwaną umowę kupna-sprzedaży. Niemcy zrobili to w dwóch transzach i były to dwie umowy kupna-sprzedaży. Możecie to sprawdzić na Defense dwadzieścia cztery, gdzie, moi drodzy, ponad dwieście Leopardów zostało sprzedanych za symboliczne jedno euro przez rząd R F N Polakom. Sprzedane. Transakcja kupna-sprzedaży. Nie ma możliwości przekazywania sprzętu, przekazywania, takiego słowa używać, przekazywania, czyli co? Protokół zdawczo-odbiorczy był? Polska na podstawie protokołu przekazała majątek wszystkich Polaków? Nie mogła tego zrobić. I to jest kolejny dowód na to, że jest Polska połączona na stałe z Ukrainą, jeżeli przekazali tą broń. Rozumiecie? Protokołem przekazania. I takiego słownictwa użył właśnie premier, prezydent i minister obrony narodowej. I to świadczy jeszcze raz dobitnie o tym, że, moi drodzy, nie ma podstawy prawnej. Pytanie, dlaczego polscy parlamentarzyści, polscy dziennikarze nie zadają takiego pytania jak ja teraz? Jaka była podstawa prawna do przekazania uzbrojenia obcemu państwu Ukrainie? Podstawa prawna. Musiałaby być jakaś uchwała, jakiś dekret, ale nie dekret to w czasie wojny, więc musiałaby być jakaś uchwała lub ustawa. Takowej nie ma. Jest ustawa, która mówi, że można przekazać broń polską, umundurowanie nieodpłatnie w ramach sojuszu NATO. Pamiętacie ustawę dziesięć sześćdziesiąt sześć? Tam jest jeden z aspektów, który mówi, że polska broń może być przekazana sojuszniczej armii. Przypominam, Ukraina nie jest w NATO, więc nie istnieje taka możliwość przekazania. Tym bardziej, że sprzęt, ten, który w Polsce mamy, stanowi wspólną własność, moi drodzy, Paktu Północnoatlantyckiego NATO. To nie jest tak o sobie. To nie jest tak o sobie. A jeżeli było to przekazanie, to znaczy, że Ukraina i Polska jest jednym organizmem państwowym, nie wiem o jakiej nazwie, ale wszystko na to wskazuje. Każdy urzędnik wam to, moi drodzy, powie.
który zajmuje się gospodarką materiałową i finansowaniem w obrębie polskich granic, na terytorium Polski, w jaki sposób się to odbywa. Współpraca przygraniczna, jaką też realizowałem jako urzędnik państwowy, przede wszystkim z Czechami i Słowakami, zawsze opiewała nie na przekazaniu jakiegoś sprzętu, a jeżeli był on przekazywany, to było to przekazywane przez tak zwane organizacje non-profit, stowarzyszenia, które u nas, taka ciekawostka, każda organizacja, ta remiza O S P, czyli Ochotnicza Straż Pożarna, jest organizacją, moi drodzy, pożytku publicznego non-profit. I na tej podstawie przekazywali sobie Czesi sprzęt do Polski, Niemcy jakąś tam, jakiś samochód, drabinę, coś takiego. Ale nie sprzęt, kurwa, wojskowy. Nie ma takiej opcji. Opcja przekazania świadczy tylko o tym, że zdradzili was politycy i niedługo się dowiecie. W tej chwili trwa na waszych oczach dopasowywanie obywateli jednego kraju do drugiego kraju. Mieliście, prawda, przypadek, gdzie prokurator wygadał się w Gdańsku. Ten człowiek, który zdjął flagę. Zwracajcie uwagę na takie rzeczy, po kilku miesiącach teraz wraca. I teraz wam powiem, dopasowywują wszystko, tak? Służby, wydatki, zusy, budżetówkę, ale i dopasowują, moi drodzy, wymiar sprawiedliwości. Dowodem na to jest, że wygadał się o tym prokurator z Gdańska, który żądał od sędziego w Gdańsku wszczęcia postępowania i osądzenia tego człowieka zgodnie z kodeksem karnym ukraińskim. Pamiętacie? Pamiętacie, jak było? Dlaczego to się pojawiło i później znikła ta sprawa? Najprawdopodobniej jest tak samo jak w zusie, w bankach i w wojsku, że ten prokurator się kurwa wygadał. Wymsknęło mu się, poszedł o krok dalej, bo moi drodzy, czyż może być pomyłką, że prokurator w sądzie, czyli dwaj prawnicy, i jeden nagle wstaje i mówi, zwraca się do sądu, żeby sędzia rozpoczął proces zgodnie z kodeksem karnym obowiązującym na Ukrainie. I ta sprawa kurwa znikła. Dlatego wam mówiłem, patrzcie uważnie, przyglądajcie się uważnie, co oni mówią, co robią, bo się często Pierdolą z tym, co mieli nie mówić. Poza tym jest dużo ludzi, którzy szybciej mówią niż myślą, szczególnie gdy mają mikrofon podstawiony pod usta. Dlatego bardzo niechętnie niektórzy nie chcą brać udziału, moi drodzy, w rozmowach na żywo, tak? Dlaczego nie jest to w tej chwili jeszcze jawne? To ja wam powiem i wytłumaczę wam, że to jest zgodnie z prawem. Tu jeszcze mają rozeznanie i ktoś trzyma to towarzystwo za mordę. Moi drodzy, to nie jest jawna informacja dla Polaków i nie tylko dla Polaków. Oni się, oni się Polaków nie boją, że ta decyzja pójdzie. Oni już Polaków sprawdzili, że Polacy nic nie zrobią w tej sprawie. Oni się boją, moi drodzy, jednej rzeczy. Bo gdy zostanie to ujawnione przed czasem, to ogłoszenie na forum międzynarodowym takiej decyzji, że Polska i Ukraina to jest jedno państwo, jeden monolit państwowy z jednym systemem prawnym, politycznym, gospodarczym i militarnym. Moi drodzy, w pięć minut po takiej deklaracji Rosja może zgodnie z prawem i logiką działania rozpocząć bombardowanie każdego miasta w Polsce, a na pewno każdej bazy i każdego obiektu wojskowego na terenie Polski. Gdzie są, moi drodzy, rezerwy ukraińskiego złota na przykład? Kolejny dowód. Ostatnio czytałem wam i opublikowałem materiał, co mówi się na stronie portal Antymajdan na temat właśnie zintegrowania y, polskich obywateli, zrównania z obywatelami ukraińskimi. I cóż tam żeśmy się dowiedzieli? Ta publikacja jest tutaj. W ostatnim zdaniu człowiek, który wpisał to na tym portalu, Ukrainiec, stwierdził jednoznacznie i kategorycznie. I słuchajcie, wcale to nie było, nie było podane w formie sensacyjnej, bo to było ostatnie zdanie kończące jego wypowiedź. Zapytał wprost. Znaczy nie zapytał, stwierdził i powiedział o tym, co powyższym, że Polacy będą sędziami, policjantami. Na koniec dodał, przecież wie, cytuję, przecież wiecie, że ukraińskie rezerwy walutowe są już zdeponowane w Warszawie, że ukraińskie rezerwy złota są już zdeponowane w Warszawie. Tak było i to możecie przeczytać. Moi drodzy, jest co najmniej dziewięć rzeczy, które tutaj wymieniłem i każdy człowiek wam powie, że to, co się dzieje na waszych oczach, to jest integrowanie Polski z Ukrainą na amen w pacierzu. Moi drodzy, wy myślicie, że jak to się stało, kiedy doszło do rozbiorów w Polsce? Jak podpisano definitywne, definitywny ostatni rozbiór Polski w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, a sfinalizował się on rok później, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym. Moi drodzy, nikt wtedy nie zapowiadał Polakom, w takich nawet gazetach, które istniały już szczątkowo, że za dwa miesiące Polska, polska elita podpisze rozbiór, tak? Tylko pojechali do miejscowości o nazwie Targowica. Kilka dni tam siedzieli, dyskutowali i podpisali, moi drodzy. Podpisali trzeci, ostatni rozbiór, który zlikwidował całkowicie terytorium polskie. I moi drodzy, podpisali, wzięli kopię każdy swoją i przyjechali do domciu i wiedzieli, kiedy się co wydarzy. I w określonym terminie wojska rosyjskie, wojska pruskie i wojska austriackie zajęły ustalone obszary, które Polacy oddali dobrowolnie w Targowicy. A zdziwionym Polakom już po tym wszystkim, co się wydarzyło, pokazano. Pokazano dokument, na którym widniały podpisy najważniejszych osób w państwie, zrzekających się państwowości własnej. Uwaga! Z podpisem najjaśniejszego pana, z podpisem króla polskiego Stanisława Augusta Poniatowskiego. I taki dokument został pokazany. Polacy zbaranieli. I tak samo w tej chwili będzie to zrobione, że w telewizji pokażą wam umowę, wytłumaczą wam, że to była siła wyższa, że tak trzeba było. Większość Polaków będzie się cieszyła, że zwiększyliśmy swoje terytorium o Bóg wie jak wielki obszar, który w połowie jest w stanie wojny. I pokażą wam ten dokument z podpisem prezydenta, premiera i być może jakiejś grupy posłów i senatorów, którzy będą żyrantami tej umowy.
I dopiero zbaraniejecie tak samo jak zbaranieli Pola- Polacy w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, gdy ten dokument przeciekł i ludzie dostali szału. No i doszło do tak zwanej insurekcji kościuszkowskiej, prawda? Ale wtedy już było za późno. To jest tylko przykład, w jaki sposób politycy za waszymi plecami mogą podejmować takie decyzje. A teraz, żeby nie być gołosłownym, to przypomnijcie sobie, u nas na stronie jest ten artykuł z zeszłego roku, podczas pandemii, politycy PiS przegłosowali ustawę, z której jasno i wprost wynika, że polscy obywatele nie mają prawa wglądu w informacje co do polityki międzynarodowej, jaką prowadzi PiS. Było tak czy nie? Odszukajcie sobie tą ustawę. To było wtedy, jak rozmawiałem z panią Rzełuską, ona mi pierdoliła o czym innym, a ja mówiłem, że wam kurwa kraj kradną. Nie. Sprawdźcie, czy jest ustawa, która mówi, że polski obywatel nie ma prawa nawet się zapytać. Pamiętam, dziennikarze bardzo mocno bulgotali wtedy o to. Ja zrobiłem ze dwa artykuły, nawet stream był na ten temat, że Polacy nie mają kurwa prawa wglądu w politykę i umowy, jakie podpisuje za granicą z obcymi partnerami rząd kurwa pisowski. To się kurwa śmiali wszyscy. I ja jestem pewny, możecie być pewni, że Polska jest już związana tajną umową, ale nie zostało to jeszcze według protokołu międzynarodowego ujawnione i ogłoszone, bo również będzie to musiało dotyczyć i O N Z, i pewnych, pewnych zmian w zakresie przynależności do różnych organizacji międzynarodowych Ukrainy i Polski, żeby to ujednolicić. Tak to wygląda. I nikt mi kurwa nie powie, że... Pokażcie mi znowu to, co mówiłem wam w czasie pandemii. Pokażcie mi drugi taki kraj, gdzie na przykład, załóżmy pytanie, czy Hiszpanie yy, dają swoje pieniądze, żeby utrzymywać yy, na przykład walutę japońską? Nie. Czy słyszeliście, żeby Hiszpanie wypłacali pensje japońskim policjantom, żołnierzom, lekarzom? Nie.
Czy słyszeliście, żeby Hiszpanie wydali numer identyfikacyjny stwierdzający przynależność do danego e, kraju jako obywatela? No nie. Czy słyszeliście o tym, żeby Hiszpanie wydali dekret zrównujący prawa Japończyków z prawami e, Hiszpanów? Też nie. Czy słyszeliście o tym, żeby, e, moi drodzy, były zintegrowywane systemy emerytalno-rentowe japoński z hiszpańskim? Nie. Nie ma takiego kraju na całym świecie. I jedynie to jest możliwe wtedy, kiedy rzeczywiście dwa kraje już stanowią jedność. I załatwią tak, jak załatwili w tysiąc osiemset, przepraszam, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, a rok później według papieru wojska rosyjskie przesunęły się w kierunku Warszawy o trzysta kilometrów, wojska austriackie około dwieście, a wojska pruskie tylko sto pięćdziesiąt i Polska przestała istnieć. Teraz zrobimy chwilę przerwy i przejdziemy do bardzo ważnego tematu podsumowującego pewne rzeczy, a wy zastanówcie się, dlaczego nie mówią wam o tym żadni politycy? Dlaczego nie mówią o tym inni bohaterowie walczący o coś tam? Dlaczego oni się nie pytają o podstawę prawną wydania polskiego sprzętu wojskowego? Dlaczego nie pytacie o podstawę prawną wypłaty yy, ukraińskim funkcjonariuszom pensji, et cetera dalej, et cetera dalej.